Widać, żeś nie tutejszy, co cię przywiało na Spikeroog.
Podobno macie tu jakieś zlecenie dla Wiedźmina.
Nie, może Corsa nie. Może nie. Nie, Corsa to jest zły pomysł.
A no, siostra wywierciła mi dziurę w brzuchu i dla świętego spokoju wywiesiłem ogłoszenie.
Nie. Trzeba byłoby coś lepszego wymyśleć.
Po prawdzie nie spodziewałem się, że ktoś się zainteresuje.
W czym rzecz?
Narzeczony siostry zniknął. Ludzie gadają, że uciekł ze wsi. A ona ponoć widziała, jak go potwór uprowadził.
Moje życie jest za krótkie, żeby jeździć Oplem. Nie, nie. Ja jako były właściciel Autofajne go, no. Rozjebane, no tak. Mówisz to do osoby, która przez 9 lat jeździła Oplem. Czy 10? Czekaj, od 2014 roku. 14? Kurwa, ty patrz, nie pamiętam teraz. Tak, od 2014 roku do tamtego. To ile będzie? 6? 7, 8, 9. No, 9 lat jeździłem Oplem. Niestety było, nie? Teraz jestem gulfiarzem, nic nie poradzę, no przykro mi.
Mam wrażenie, że nie wierzysz w wersję z potworem.
Ale też się fajnie jeździ gulfem.
Różnie się między nimi układało.
Po prostu
Nils uganiał się za spódniczkami, a z Britą trudno wytrzymać.
biorę auta, które uważam za takie, że jak się no kolor ma ładny.
No ale rodzina to się Zajmiesz się tą sprawą.
Biorę takie auta, które uważam, że będzie mnie stać na jego utrzymanie. A w związku z moimi aktualnymi zarobkami, czekaj, ostatnio patrzyłem, 233 zł na 2 miesiące, to myślę, że to jest kurwa dobry samochód jak na tą cenę.
Pewnie łatwo nie znajdę tego Nilsa. Nagroda jest zbyt mała.
Jeśli sprowadzisz go do domu, to nie pożałuję pieniędzy.
Wolałbym usłyszeć konkretną kwotę.
Najpierw ja chcę usłyszeć, co się stało z Nilsem. Konkretnie.
Zgoda.
Zobaczę, co da się zrobić. Na początek chcę porozmawiać z twoją siostrą.
Brit miała z Nilsem ulubione miejsce przy klifach, na północ od wsi. Od czasu jak zaginął, ciągle tam przesiaduje.
No tak, w sumie
Dzięki.
proboszcz ma bardzo ładne lampy, to nie ma to tamto, nie?
Pójdę do niej.
Posmarowali? Co, bohaterze?
Jakby nie patrzeć.
Co jest? Miny masz, jakbyś wypił z jełczałego tranu.
A ponoć można go zaprogramować. Ja ci powiem, lepszy bajer. Otylia ma taki motyw, że kiedyś to, że w ogóle chce jakieś stare Volvo, które miała jej mama kiedyś, to jest jedno, bo to jestem w stanie zrozumieć, ale gdzieś w okolicy, a nie wiem jaka to ulica, no mniejsza o to, tutaj w Oleśnicy, w okolicy stała, no ja wiem, <laughs> ja wiem, ty wiesz, <laughs> wiemy. <laughs> Ale gdzieś w okolicy stał tutaj ten.
Muszę z tobą porozmawiać.
Zostaw mnie!
Stał tutaj garbus stary. Z tych z Volkswagenów starych garbus pierwszy chyba jaki wyszedł. Taki, że bez wspomagania, jeszcze z tą taką szybką otwieraną jak maluchy miały, tą trójkątną taką śmieszną, nie? Że nie było w ogóle szyby otwieranej w drzwiach, tylko wiesz, coś takiego z silnikiem z tyłu, z tą klapą taką dużą, z takie okrągłe oczka miał, znaczy oczka, światełka miał, fajnie wyglądał, tylko że on już był, no był w takim stanie, że już na nim pleśń zaczęła rosnąć, nie? No właśnie, to są samochody do garażu, a nie do jazdy. I Otylia chodziła i mówiła, wiesz, że a, ona by sobie go odnowiła, coś tam, coś tam, ale ostatnio go nie widziałem, to chyba to <laughs> dobry nakwietnik. Ostatnio go nie widziałem, to chyba już go ktoś zezłomował albo go sprzedał za jakiś psi pieniądz, nie? Wiesz, jakby taki samochód był i byłby odnowiony, byłby ładny i jeździłby, to byłby super, ale żeby pchać się w tą drogę odnowienia, o kurwa, to jest dramat.
Widziałaś, jak zginął Nils?
Bo jeszcze jakby było, wiesz, tak jak wy macie podwórko i gdzie to trzymać, to jeszcze okej, ale tak to
Widziałam cień, wielkie skrzydła, jakby chmura szła po niebie, a potem usłyszałam krzyk.
jest dramat, nie?
To coś go porwało i uniosło w stronę jaskiń na wybrzeżu, ale on żył.
Kto wie, może kiedyś będę taki bogaty, będę miał ten, będę se streamował wieczorami, a z rana będę sobie odnawiał te
Krzyczał moje imię.
Sprawdzę to.
stare samochody, nie?
Powinienem zbadać jaskinie, o których mówiła Brit.
Ale myślę, że do tego czasu jeszcze daleko. Wiesz, no, z jednej strony tak, ale z drugiej strony pamiętaj, że zawsze jest ta druga strona, czyli samego tego... Jak się ma fujsia na ten, ale jest druga strona samego tego siedzenia i robienia, które jest moim zdaniem bardzo fajne, ale raczej nie chciałbym robić czegoś, co nie sprawiałoby mi przyjemności po prostu, nie? A nie wiem, czy coś takiego sprawiałoby mi przyjemność. Ogólnie to z tym, no i błąd za błędem i potem trzeba naprawiać swoje błędy, które się popełniło, których się uczysz. Tak, to jest dramat, nie? No tak, to jest fakt. Ale ja na przykład, jeżeli chodzi o motocykl, nie?
Zanosi się na deszcz.
To ja na przykład chcę pierwszy znaleźć jakiś taki, który będzie, nazwijmy to, mało wymagający, nie napchany elektroniką aż tak bardzo, tylko po to, żeby jak najwięcej rzeczy próbować robić w nim samemu, nie?
Nie masz farta.
Tu mamy ciekawego w tej skrzynce na górze. O! God. Trafił się gość. O, trafiłem go, dobra. Dobrze, że go trafiłem, bo bym skrzynki nie otworzył, w której oczywiście nic nie ma.
To też jest minus, nie? Właśnie ciekaw jestem, jak jest, bo tutaj mówisz o aucie, nie? Jestem ciekaw, jak to jest z tą stroną motoryzacji pod względem, wiesz, jednośladów, nie? Może by się udało to, nie? Znaleźć coś takiego. Żeby tak sobie właśnie siedzieć i dziergać. Bo wiesz, no bo tak naprawdę, no kurczę, samochód jest po to, żeby aktualnie w XXI wieku, po to, żeby być napchanym elektroniką, nie? Bo masz pełno, wiesz, pełno jakichś rzeczy, a w motocyklu to jedyne, co możesz mieć z elektroniki, to kabel do kierunkowskazów, ABS, który tak stricte jest schowany w samych hamulcach i w samych hamulcach i wiesz, jakieś światełka i tak dalej. Co to rozrusznik, to są w sumie takie bardziej pierdoły, nie? Niż ten, nie? No, zobaczymy. Przede wszystkim potrzebuję mieć miejsce, gdzie coś takiego robić.
U, ależ tu cuchnie padliną. Utopce nie mogły porwać Nilsa w powietrze.
Czym ryj? Bo ja tutaj le parkour robię. Tak, jako plecaczek siedziałaś. Ulala. Ja teraz mam tylko egzamin do zrobienia. Zobaczymy, kiedy się na niego zbiorę. Tu utopce. O, i wszystkie trzy padły na strzała. Wyciągaj ten pochodni. O, a to tutaj taka ta woda zwieszona. Tam jest wejście, dobra.
Zatańczmy.
Tam jest jeszcze jeden.
Ślady syreny. Bardzo dużej syreny.
Dziwne ubarwienie łusek. To nie jest zwykła syrena.
A jaka syrena jak niezwykła? No tak, syrena niezwykła. Syrena ślimak jakiś. Coś się tu chyba w tej jaskini zwiesiło, bo ta gleba wygląda tak bardzo dziwnie. No, nie ma tutaj syreny? Jest tylko po niej jakiś ślad?
Dziwne ubarwienie łusek. To nie jest zwykła syrena.
Co to jest?
Meluzyna, szalona i groźna pani głębin. Pewnie kiedyś oddawano jej tu cześć. Takie same łuski jak na ołtarzu. Kult Meluzyny nie wziął się znikąd. Pewnie Echidna żyła tu od dawna. Dawno temu zapadła w hibernację, a teraz obudziła się i jest głodna.
Gdzie ja mam tu iść z tym? Chyba wyjść tamtym wyjściem na górę. No właśnie, powiem ci szczerze, wcześniej w ogóle nie zauważyłem tego ołtarzu, nie? No ale to już swoją drogą. <laughs> Bo jakby nie patrzeć, jest tu dość ciemno. Pochodnia daje bardzo mało światła. Standardowo. Wyjść na zewnątrz, ale tamtym wyjściem, tym, gdzie nic przed chwilką nie było, nie? Gdzie te... O tam o. No tam o. Dobra. A co to jest do walki? Hybrydy. Jakaś super, uber wielka ta. Przeciw hybrydom. No to dobra, dobra, już kojarzę. Przeciw hybrydom i art, bo ona pewnie będzie latać. I kusza, bo pewnie trzeba będzie do niej strzelać. Ładna będzie.
To pewnie Nils.
Zaraz zobaczymy.
Jakieś stworzenie upuściło go z dużej wysokości. A więc Brit nie kłamała.
Wyleciało. Wspólnego, powiem ci szczerze. Dawaj tu do mnie, dawaj tu. No zepsuła się, no. Ej, ja po 3 strzały strzelam w ogóle. Ej, ale ja będę musiał zejść po jej ten. Chodź tu, chodź tu do mnie, chodź. Ja chcę z tobą walczyć, ale tu, bo ja będę musiał wziąć twój ten. Jak to się mówi? Trofeum po tobie. Ładnie krzyczysz, ładnie. Pięknie krzyczysz. No to ona takim pół ten. Pół człowiekiem jest, że tak powiem. Znaczy no... O nie! O, dobrze. Bardzo wymagająca ona była. O Jezus. Tylko szkoda, że była zwieszona. <laughs> No ale cóż było. Cóż zrobić. O, ale pojawiłem się na górze z powrotem. Bardzo mnie to cieszy. Nie ma to jak zepsute mopki w grze. Światło, widzę, światło, światło w tunelu widzę, światło.
Czemu ja w ogóle strzelam po 3 bełty? Co to jest za kusza? Za cios kończący ludzie? Nie mam nic napisane. No ale jak nic. Strzelmy do kozy. No 3 bełty lecą. Żadnego skilla nie mam wykupionego, że mają 3 bełty lecieć. No ale dobra. Nie ma co się zastanawiać. Trzeba korzystać. I ile doświadczenia teraz dostanę? Znowu 17? Przepraszam, nie chciałem. A, jeszcze jest achievement na czarta? Na biesa.
Jesteś obcy.
O, przepraszam, minąłem go.
Wasz swych lokiem.
Na biesa z tymi krowami w Białym Sadzie.
Mistrzu Wiedźminie!
Też trzeba będzie to zrobić.
W jaskiniach na wybrzeżu osiedliła się stara Echidna. Była twarda, ale zabiłem ją.
A więc Brit mówiła prawdę. Nilsa porwał potwór.
I zabił go. Ciało jest w jaskiniach.
Będę musiał po nie pójść. Powiesz Brit, co stało się z jej narzeczonym?
Porozmawiam z nią, chociaż tyle jej się należy.
Strasznie mi głupio, że nie wierzyłem własnej siostrze. Weź to. Zapracowałeś na nagrodę.
Bywaj.
Takie doświadczenia. Szczerze, że myślałem, że po tej stronie, jak będę sobie tutaj biegał i będę sobie robił te potworki na Skellige, że szybciej mi się uda wbić ten poziom, ale widzę, że to tak chyba tak łatwo nie pójdzie. Więc nie wiem, kiedy ja zostanę arcymistrzem kota.
Muszę z tobą porozmawiać.
Zostaw mnie!
Twój narzeczony nie żyje. Porwała go i zabiła Echidna.
Nils?
Wiem, że to ci go nie zwróci, ale pomściłem jego śmierć i zabiłem potwora.
Dziękuję. Wiedziałam, że był mi wierny. I dlatego ślubuję być mu wierną po kres moich dni.
Weź, nie ma tego dużo, ale chcę, żebyś przyjął to złoto.
Dawaj, kasa się przyda.
Dzięki. W moim fachu każdy pieniądz się liczy.
<laughs> Ile? O, jeszcze jeden doświadczenia. 25 koronek. No dobra, no to zawsze, zawsze coś do przodu, kurczę. I